Je hebt verschillende typen jassen.
Mamy wiele rodzajów kurtek. Chciałbyś się dowiedzieć więcej o innych rodzajach kurtek lub systemie trójwarstwowym?
Wil je nou meer informatie over de andere type jassen of drie-laagsysteem? Dan kun je hier op de i klikken voor een uitgebreidere video.
Kliknij tutaj, aby obejrzeć wideo. W naszym wideo opowiemy o kurtce hardshell.
In deze video gaan we het hebben over de hardshell jas.
Kurtka hardshell służy przede wszystkim jako warstwa zewnętrzna.
Nou, een hardshell jas is echt een buitenlaag.
Hardshell nie posiada warstwy ocieplającej.
Je ziet ook dat hij ongeknoopt is, maar er zit een membraan in, waardoor hij heel goed ademt en extreem waterdicht en winddicht is.
Posiada on natomiast membranę ze świetną oddychalnością oraz całkowitą wodo- i wiatroszczelnością.
Vaak heeft een hardshell jas ook getapte naden en getapte rugzaak.
Hardshell posiada często klejone szwy oraz klejone zamki. Dzięki temu jest on całkowicie wodoszczelny.
En daardoor is hij dus echt heel erg waterproof. Het grote verschil met een softshell jas is dat hij ja, veel meer waterdicht is.
Najważniejszą różnicą pomiędzy softshell i hardshell jest to, że hardshell jest wodoszczelny.
Uh, tegenwoordig zijn ze ook heel rekbaar.
Większość kurtek hardshell jest również bardzo rozciągliwa.
En het voordeel is dat je ze heel klein op kunt vouwen.
Możesz je również złożyć do niewielkich rozmiarów i łatwo zapakować do plecaka, a następnie szybko wyjąć i założyć na swoje ubranie, gdy zacznie padać deszcz.
Dus je kunt ze makkelijk meenemen in je rugzak. En gaat het nou regenen, dan trek je hem eruit en dan doe je hem over je kleding aan. Een hardshell moet je dus in principe wel altijd combineren met een laag eronder voor de warmte.
Hardshell najlepiej jest łączyć z inną odzieżą, tak aby zapewnić sobie wystarczająco ciepła w deszczowy lub chłodny dzień.